Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać kilka punktów na twarzy i na dłoniach, które możemy stymulować w przypadku przeziębień i dolegliwości tego typu, kiedy nas coś rozkłada, mamy gorączkę albo nie mamy gorączki, ale na przykład czujemy się nie najlepiej, czujemy się osłabieni, czy na przykład mamy dużo wilgoci, kichamy, kaszlemy i tak dalej. Więc wszystkie pospolite przeziębienia, grypy i tym podobne infekcje możemy w ten sposób stymulować i tym samym wspomagać nasze zdrowienie. W poprzednim filmie, do którego też mogę odesłać wszystkich zainteresowanych, mówiłem o tym, co należy zrobić, gdy dopadnie nas przeziębienie. Więc mówiłem szczegółowo o tym, że należy się wypocić, że należy wyrzucić wraz z potem wiele patogenów. Mówiłem też, że trzeba dużo pić, nawadniać się również z moczem, wyrzucać te patogeny i wywołać można też kontrolowaną biegunkę, na przykład przy pomocy witaminy C. Tylko tutaj wspominałem też o jednym bardzo ważnym zagadnieniu, że gdy powodujemy wydalenie wody w zwiększonej ilości, musimy uzupełniać elektrolity, ponieważ to jest bardzo e, oczywiście potrzebne, prawda? Potrzebujemy elektrolitów, żeby dobrze się czuć. Oczywiście zalecałem też sen i zalecałem też zostać w domu przynajmniej na dwa dni, aby e, po tych siódmych potach, które nas dopadną, po prostu poleżeć i odpocząć, prawda? Dzisiaj pokażę, co możemy jeszcze zrobić pomiędzy tymi wszystkimi zabiegami, ponieważ na twarzy i na dłoniach mamy bardzo dużo różnego rodzaju refleksów, punktów, które mogą wspomagać właśnie proces zdrowienia. Ja nazywam się Frederick Rossakovsky-Lloyd, jestem założycielem Modern Reflexology Academy, która prowadzi kursy i szkolenia na terenie całego świata z zakresu szeroko pojętej naturoterapii. Zajmujemy się metodami dotykowymi, ale również bioenergoterapią i wszelkimi innymi metodami naturoterapeutycznymi wspomagającymi procesy zdrowienia. I dzisiaj właśnie chciałbym pokazać część takich prostych zabiegów, które każdy bez żadnego przygotowania może wykonać na sobie. Zacznijmy może od twarzy. Tutaj bardzo często, jeżeli jesteśmy przeziębieni, to mamy za dużo wilgoci. Leje nam się z nosa albo kaszlemy, wypluwamy flegmę, wypluwamy różnego rodzaju flegmę, prawda, o różnej gęstości, ale zawsze jest to wilgoć, prawda? Jeżeli ta flegma jest bardzo gęsta, to mamy oprócz tej flegmy jeszcze dużo gorąca, prawda, które jednocześnie oddziałuje, czyli wilgoć i gorąco, i ta flegma wysusza się i blokuje, przypomina klej. Może te, też być zimna, czyli przypomina bardziej wodnistą, lejącą się ciecz, prawda? Niezależnie od tego, co nas dopadnie, możemy zacząć pozbywać się tej flegmy, przede wszystkim stymulując rejony płuc na naszej twarzy. Rejony płuc na naszej twarzy znajdują się tutaj, gdzie się w tej chwili dotykam. Tak więc możemy na przykład z takich prostych metod dotykowych możemy się tutaj oklepywać. Więc w zasadzie tutaj od górnej linii zębów, tutaj jak widzimy mój policzek, tutaj do tego punktu z jednej i z drugiej strony możemy się tutaj oklepywać. Takie oklepywanie oddziałuje refleksologicznie na płuca i na wydalanie flegmy, jak również same drgania, które powoduje to uderzanie, powoduje, że tutaj flegma, która zalega być może w naszych zatokach, może się też oderwać i po takim opukiwaniu bardzo często będzie nam schodziła i wtedy będziemy mogli smarkać albo ją w inny sposób wypluwać. Nie zalecam tej flegmy połykać, tylko raczej właśnie wypluwać, usuwać ją w ten sposób, zaopatrzyć się w dużo chusteczek i tak dalej. Później możemy sobie w ten sposób, jak ja teraz pokazuję, masować te e, refleksy. Płuca i refleksy płuc leżą właśnie tak. I one idą od tego miejsca, tutaj zwężają się w tym kierunku. Więc jeżeli masujemy, powinniśmy właśnie w ten sposób masować. Tutaj na zakończeniu będziemy mieć refleksy również oskrzeli yy, i tutaj górnych dróg oddechowych ogólnie. I jeżeli flegma zalega, to zazwyczaj ona zalega tutaj, gardło, tutaj koło tchawicy, tutaj w górnych drogach, drogach oddechowych, więc te punkty są bardzo ważne. Więc tutaj cały ten obszar, już nie mówimy o jakimś konkretnym punkcie refleksologicznym, bo tego uczymy na bardziej zaawansowanych kursach, nie dlatego, że to jest jakaś tajemnica, tylko że muszę dużo czasu poświęcić, żeby jeden punkt objaśnić i pokazać, ale wystarczy, jeżeli tutaj położymy sobie <clears throat> tą, tą opuszkę, czyli w zasadzie tą najbardziej dystalną część palca wskazującego, w ten sposób, jeżeli tu będziemy sobie tutaj uciskać, prawda, w ten sposób jak będziemy uciskać, tutaj też możemy do, tutaj do kąta oka, o tak ten palec leży, jeżeli tak pulsujemy i uciskamy, to wtedy, to wtedy tutaj stymulujemy przede wszystkim zatoki nos do pozbycia się nadmiaru flegmy i wtedy możemy po prostu zauważyć zwiększone wydalenie śluzu, ale jest to dobre, dlatego że nie będzie nam zalegał i nie będzie nam spływał tutaj do górnych dróg oddechowych, jak będziemy spali. Po drugie, możemy tutaj, patrzcie, jak mamy nos, linię nosa, to tutaj mamy takie dwie nisze jakby i uciskać te nisze możemy również w celu właśnie wysuszenia wilgoci, wydalenia jej z organizmu. Tutaj wokół ucha znajduje się kilkanaście różnego rodzaju punktów, zarówno meridianów, jak i marm. Jeszcze też tu znajdują się różne inne, mniejsze punkty rozpoznane na przykład w medycynie wietnamskiej, dotykowej. Więc bez przygotowania możemy tutaj w ten sposób chodzić też do góry. Te punkty będą działały wspomagająco na proces zdrowienia. Tu są też zakończenia różnego rodzaju przeciwbólowe, które mogą wspomóc nas w usuwaniu takich dolegliwości jak na przykład migreny albo bóle głowy związane z grypą albo przeziębieniem. Bardzo często nas boli czoło albo skronia, prawda, skro-, więc tutaj możemy masować. Bardzo dobrze jest też przejść tutaj po wszystkich punktach spustowych na skroni, więc możemy w ten sposób samodzielnie się masować, co właśnie będzie miało na celu usunięcie tych dolegliwości. Nie tyle śluzu, co takiego przemęczenia i poczucia na przykład ciężkości głowy. Ludzie, którzy do mnie przychodzą i są przeziębieni, to często mówią właśnie, że mają ciężką głowę, cokolwiek to znaczy. Myślę, że to jest związane z bólem, niepełną taką możliwością jej koordynacji. Poza tym często ludzie mówią o, wspominają o mgle mózgowej albo o różnego rodzaju bólach i nieprzyjemnych doznaniach w głowie, więc tutaj te punkty tutaj spustowe, one będą rozluźniać wszystkie mięśnie w zasadzie tutaj na głowie i to będzie sprzyjało zdrowieniu. Kolejnym punktem jest tutaj e, punkt pomiędzy brwiami, więc jak jest ta najwyższa, najwyższa, e, punkt najwyższy brwi, jakbyśmy przyciągnęli tutaj linię, prawda, to na samym środku znajdziemy punkt i tutaj e, należy go dosyć mocno Masować również pulsacyjnie, więc możecie w ten sposób sobie masować. Możecie też rozcierać ten punkt. Do tego punktu można też dodać na przykład niewielką ilość olejku rozcieńczonego oczywiście albo w maści, albo w oleju bazowym, na przykład rycynowym, czyli na przykład na łyżeczkę takiego oleju rycynowego i jedna kropla olejku eterycznego eukaliptusowego można dać i potem sobie tutaj wcierać właśnie w to miejsce. Można też kupić gotowe na przykład jakieś produkty, nie będę tu niczego reklamował, ale można takie kupić mocno pachnące, oparte na olejkach eterycznych produkty, które można sobie tutaj wetrzeć, tylko uważajcie, żeby nie dostało się to oczywiście do oka, prawda? Tak więc na twarzy te, te obszary, te punkty bardzo nam tutaj pomogą. Jeżeli chodzi tutaj, często mamy tutaj takie opuchli, opuchliznę, prawda? Tutaj ten obszar jest związany z układem limfatycznym. Generalnie są to zbiorniki limfatyczne, ale jeżeli będziemy je do góry masować, to oprócz tego, że będziemy lepiej wyglądać, bo pozbędziemy się tej limfy tutaj spod, spod oczu zalegającej, możemy ją też opukiwać, to jeszcze właśnie możemy podnieść funkcję naszego układu limfatycznego w tym sensie, że nasza odpowiedź immunologiczna będzie większa i szybciej zwalczymy to, to przeziębienie, prawda, tą, tą grypę. Tutaj jeszcze, jak się oko kończy, w zasadzie jakbyśmy tak palec położyli, możemy masować sobie tutaj takie punkty, takie linie. Tu jest najwięcej refleksów właśnie układu i odpornościowego, i limfatycznego, więc tutaj stymulacja tych obszarów jest bardzo wskazana. Możemy też jeszcze na dodatek masować sobie tą okolicę, jeżeli chcemy, bo tu są okolice naszych jelit, a jelita, jak wiadomo, też odpowiadają za naszą odporność. Tak więc na twarzy te punkty najprościej w ten sposób masować. Dobrze jest również masować w uchu całą tą, to wnętrze tutaj. Tak więc jeżeli je tutaj rozmasujemy, to również będziemy mocno oddziaływać na funkcje ogólne naszego organizmu, więc mocno zalecam, żeby już nie skupiając się na refleksach jakichś poszczególnych i objaśniać ich, masować wnętrze naszego ucha. Tam jest bardzo dużo refleksów i organów wewnętrznych, ale również układu limfatycznego i odpornościowego. I właśnie masowanie wnętrze ucha, bar-, wnętrza ucha bardzo pomoże. Możemy też zrobić konczowanie ucha, czyli włożyć sobie do ucha później taką specjalną świecę konczę, którą zapalamy i wyciągamy i woskowinę, i różnego rodzaju inne zabrudzenia, ale to już jest opcjonalne, jeżeli umiecie to robić, to bardzo dobrze, jeżeli nie, to możemy się bez tego obyć. Ten sam olejek, który tutaj wcieraliśmy, możemy wetrzeć sobie też tutaj za ucho i tutaj bardzo niewielką ilość do tego po, po już przemasowaniu tutaj do tej, do tej części e, ucha właśnie, tylko nie wkładać tam <laughs> do środka, prawda? E, I to wszystko na twarzy, prawda? Kolejną rzeczą, którą możemy zrobić, to jest oklepywanie. E, Jeżeli mamy kogokolwiek w domu, kto może wykonać e, oklepywanie, to bardzo dobrze. Może po prostu poklepać nas tutaj od góry. W zasadzie najlepiej to zrobić od tego miejsca, gdzie łopatka się kończy i iść do góry. Pokażę to tutaj na, na tej stronie, na piersi. Układamy rękę w ten sposób, w taką budkę. Pamiętacie, kiedyś się tak bawiliśmy, palec pod budkę. I w ten sposób się oklepujemy. Od dołu do góry, prawda? Z przodu, no i z tyłu. Możemy się oklepywać w zależności od tego, jak, jak czujemy, jeżeli chodzi o natężenie mocy. Nie powinno to być zbyt mocne, bo może wywołać na przykład duszności. Jeżeli mamy astmę, to może <clears throat> nasilić na przykład atak astmy chwilowo, natomiast to oklepywanie wcale nie musi być zbyt mocne, wystarczy, że trochę właśnie, tak jak teraz mówię, to mam zmieniony głos, właśnie przez to oklepywanie właśnie w ten sposób się oklepujemy. Możemy też rękę zrobić tak, nie wiem czy pamiętacie, ale uderzaliśmy tak złożoną rękę, tu jest przestrzeń w środku. Pamiętacie o kolano i to brzmiało, jakbyśmy mieli pieniądze w środku. I w ten sposób złożoną ręką też możemy o tą częścią wtedy oklepywać tutaj na plecach, na plecach kogoś albo poprosić, żeby ktoś nas oklepał, a tutaj po prostu tą budką, no bo trudno jest siebie w ten sposób oklepywać, prawda?
Jeżeli już się oklepiemy, to spróbujmy wyrzucić tą flegmę. Spróbujmy, bo to na pewno się tak stanie, że nagle zacznie nam się kaszleć, chcieć, więc po prostu zacznijmy to wypluwać. To dobrze, jeżeli wyrzucimy tą flegmę. Dobrze, jeżeli chodzi tutaj o te refleksy, to możemy jeszcze tutaj, w tą część, tutaj pod obojczyki wetrzeć sobie to samo, co tu wcieraliśmy, prawda? Możemy też na oleju gęsim albo na oleju kaczym zrobić, bo to jest najlepsze w zasadzie, taką maść, więc możemy kupić smalec gęsi, powiedzmy, i zmieszać go z niewielką ilością olejku eterycznego. Powiedzmy, że na łyżkę stołową możemy dodać jedną kroplę takiego, takiego olejku. Olejki są czasami wywołują różnego rodzaju reakcje skórne, gdy jest tego olejku więcej, a jedna kropla na łyżkę płaską stołową zupełnie wystarczy, żeby to pachniało tak, jak powinno. Tak więc nie musicie przesadzać z ilością tych olejków eterycznych i wtedy tutaj sobie możemy to wetrzeć. Możemy też, wcierając olejek eteryczny, robić bardzo energiczne ruchy tutaj, prawda? I tutaj też z tej strony, żeby pobudzić tutaj krążenie. Wtedy skóra będzie cieplejsza, będzie lepiej wchłaniała ten, tą maść z tym olejkiem i jednocześnie będziemy czuć ten zapach i oczyszczać nasze drogi oddechowe. Jeżeli chodzi o rękę, to dobrze jest wiedzieć, że tutaj pomiędzy kośćmi śródręcza i tutaj pomiędzy tymi dolnymi, czyli bliższymi paliczkami poszczególnych palców są takie przerwy, prawda? I to są refleksy tutaj układu limfatycznego. I teraz, jeżeli mam jakiejś ciężkiej choroby autoimmunologicznej, czyli nie jesteśmy, odpowiedź immunologiczna naszego organizmu nie robi nam problemów i nie, nie cierpimy z tego powodu, to możemy sobie tutaj rozmasować właśnie samodzielnie z dwóch stron w ten sposób te, te linie, prawda? Tutaj też możemy wetrzeć jakiś olejek eteryczny, jeżeli chcemy, i w ten sposób sobie masować, prawda? Uciskając te, te dystalne punkty tutaj na tych połączeniach pomiędzy palcami mocniej, prawda? Więc tu, tu są wszystkie zakończenia układu limfatycznego, tutaj też jest, pomiędzy tymi drugim i pierwszym palcem, czyli kciukiem, więc też możemy sobie tutaj pomasować, prawda? Z tej strony również pomiędzy tymi palcami możemy w ten sposób sobie masować. Samodzielnie długo można masować w ten sposób.
I jeżeli masujemy do góry, czyli w kierunku palców, od tutaj praktycznie kości nadgarstka, więc jeżeli zaczniemy w ten sposób masować, to będziemy oddziaływać w sposób refleksologiczny na właśnie odpowiedź immunologiczną, czyli ją zwiększymy. Jeżeli zwiększymy odpowiedź immunologiczną, to wtedy nasz organizm szybciej pozbędzie się różnego rodzaju patogenów, prawda? Jeżeli dołączymy do tego inne rzeczy, o których wspominałem w poprzednim filmie, no to ten proces zdrowienia rzeczywiście będzie błyskawiczny. Tutaj jeszcze możemy, mogę Wam pokazać na, to jest moja lewa ręka, bo nie wiem, jak Wy to widzicie, na lewej ręce, tutaj w zasadzie tutaj, znajdują się też bardzo silne refleksy układu zarówno odpornościowego, jak i limfatycznego i możemy sobie tutaj chodzić w ten sposób kciukiem lub też rozcierać do rozgrzania. U mnie to już jest gorące teraz, więc łatwo to rozgrzać. Tu są refleksy zarówno węzłów chłonnych, jak i śledziony, które powodują właśnie zarówno zwiększają odpowiedź immunologiczną, walczą z patogenem, jak i produkują więcej zarówno przeciwciał, jak i komórek białych, limfocytów, które będą przydatne w walce z tym patogenem, prawda? Generalnie możemy też dolną część rąk, jeżeli sami sobie robimy, rozcierać, tą część musimy rozetrzeć. Tu są refleksy jelit i tam też wśród tych refleksów jelit są refleksy, mini refleksy różnego rodzaju um, organów, które się znajdują w jelitach, które produkują e, komórki odpornościowe, czyli limfocyty. Wiadomo, w jelitach znajdują się one w dużej ilości, więc pocierając, rozcierając, e, zwiększymy ich produkcję. Tu są też refleksy i rozcierając na pewno je pobudzimy woreczka, wyrostka robaczkowego, który też jest i należy do układu odpornościowego i też produkuje bardzo dużą ilość obronnych komórek, limfocytów, które wspomagają nasze zdrowienie, prawda? Więc to pocieranie jest bardzo ważne, prawda? Więc w ten sposób możemy robić. Na stopach również możemy uciskać te miejsca, gdzie palce się ze sobą łączą, ponieważ tam są punkty. Jeżeli tylko potraficie, to możecie też, to jako bonus Wam podam tutaj, możecie też te miejsca tutaj sobie uciskać i masować w ten sposób po dwie trzy minuty. Jak siedzicie sobie, to możecie po prostu masować sobie w ten sposób, w ten sposób tutaj te miejsca i to tak samo będzie pobudzało układ odpornościowy i limfatyczny do wytężonej pracy. Tak więc później na przykład można jeszcze wymoczyć nogi jeszcze raz, położyć się do łóżka, jeszcze raz wypocić. Czym bardziej wypocicie, wyrzucicie te wszystkie patogeny, tym szybciej dojdziecie do zdrowia. Pamiętajcie, że wszystkie te wirusy, które, których wasz organizm nie zna, one, wasz układ odpornościowy musi się ich nauczyć. Tak więc nie ma możliwości, żebyśmy przeszli zupełnie obojętnie, jeżeli jakiś wirus wejdzie do naszego ciała. Ale na pewno słyszałyście i słyszeliście coś takiego jak um, bezobjawowe przechodzenie choroby, prawda? Jeżeli jesteśmy silni i nasz organizm jest bardzo silny, to praktycznie nie zauważamy, że chorujemy. Ta choroba jest w nas, prawda? My się, nasz układ odpornościowy uczy się walczyć z nią, ale robi to tak szybko, że w zasadzie nie obserwujemy żadnych symptomów chorobowych. I właśnie jeżeli będziemy wspomagać refleksologicznie nasz organizm, jeżeli jeszcze zastosujemy te wszystkie triki, o których powiedziałem w poprzednim filmie, czyli się mocno wypocimy i wyrzucimy wszelkimi możliwymi drogami patogeny, to rzeczywiście mamy szansę na przejście jakiegokolwiek przeziębienia czy grypy w sposób bezobjawowy albo skąpoobjawowy, który po prostu szybciutko opuści nasz organizm. Nie będziemy na przykład dwa tygodnie leżeć w łóżku, smarkać i e, przechodzić e, pełnych objawów danej choroby. Po to właśnie to e, robimy. Dziękuję Wam bardzo za uwagę dzisiaj.